Chillaucik. Mauzerka tam było widać. Ale dobrze. Kawunia, sprzątanie. Chciałem opowiedzieć trochę o rowerze. Mam Kato Ghost, dokładnie. <coughs> Przepraszam. Tak, Kato. No, w tym rowerkiem właśnie wczoraj popierdzielałem sobie. W Świdnicy go odebrałem. Zrobiłem dwadzieścia siedem kilometrów. Tak, elegancko. Co my tu mamy? Mamy hamulce takie osiemnaście centów. Nie, to chyba powinno być zdarte, a może nie. Nie, nie, dobra, okej. Tu hamuję. Hamulce są hydrauliczne, fajnie chodzą. Cichutko. Jest dzwonek elegancki, kamerka jest, ale to nie. Kamerki nie dawali, bo by trochę rower był droższy. No, tutaj o, widzicie, jakiś piasek jest. No, także, także tak to wygląda. Z tyłu też jakiś hamulec jest nawet hydrauliczny. Linki są pochowane. O, tak tutaj idą sobie gdzieś tam w ramie, tam gdzieś wychodzą. Osprzęt. Jak to osprzęt? Siodełko jest, o. Trochę tyłek boli teraz, ale zaraz więcej o tym opowiem. Acera, taka półka, jak w tym moim starym rowerze w sumie. osiem biegów z tyłu, trzy biegi z przodu. Ok, metalowe pedałki. Te siodełka, nie, no, no te do, do jechania. Dobrze, to z przodu mamy turneja. No i rowerek. Aha, no i pierwsza trytytka oczywiście tutaj, bo, bo, bo ten od hydrauliki nie jest troszeczkę naciągnięty. Muszę tu imbusika wczoraj nie miałem, no ale miałem trytytkę za to w samochodzie, jak mnie żona zawiozła po niego. No i sobie, no i sobie przejechałem. No i sobie przejechałem te dwadzieścia, w sumie więcej, około trzydziestu kilometrów zrobiłem. Bo sobie myślę, jadę sobie taką ścieżką rowerową i sobie myślę, dobrze mi się jedzie, tak pojechałem, ale za jakieś pół kilometra ta ścieżka się skończyła i musiałem dymać po taką wielką górę. No trochę nadrobiłem niepotrzebnych kilometrów, ale to nieważne. Dupsko trochę boli. Nogi są ok, brzuszek jest ok.
Trochę nadrobiłem. Za mało wody wziąłem, to po pierwsze, bo jakiś taki mały bidonik tylko miałem ze sobą. Nie wziąłem nic słodkiego, jakiegoś batonika, żeby sobie trochę energii podczas jazdy dać. Nie ustawiłem dobrze, no bo pierwszy, pierwszy, że tak powiem, pierwsza jazda. Ja w tym swoim dużym to naprawdę miałem wysoko wszystko, zupełnie inna konstrukcja ramy niż, niż tutaj. Tu jest taka S K. W sumie to podobna konstrukcja do roweru mojej żony, się teraz tak przyglądam. Ale co? Wziąłem, nie wyregulowałem siodełka, to znaczy myślałem, że jest ok, ale gdzieś tam podczas jazdy troszeczkę podniosłem i te troszeczkę okazało się bardzo, bardzo dobre. Jechałem na zegarku, bo licznik, który zamontowałem, jeszcze nie zdążyłem wyjechać z parkingu, to już odpadł, więc go zdemontowałem. Tylko na, na, szpry, na szpryszy został magnes. Mm. No, zrobiłem taką małą przerwę w sklepie, bo potrzebowałem wody, ale już w Głuszycy <coughs> no i mi się wyłączył zegarek, ale generalnie tam trochę gdzieś tam się zatrzymałem, się napić, zapomniałem go włączyć. Okej, ale co zauważyłem na drodze, jak jechałem? Wiecie, motocykliści jak tam się widzą, to sobie machają, biegacze sobie machają, rowerzyści też sobie machają. Ale ja byłem ubrany w taką czarną bluzę, ciemne spodnie, generalnie. Nie miałem stroju mamila, co nie znaczy, że nie widziałem takich. Jechali szosówkami, naprawdę ja tam pod górę gdzieś jadę, a szosówką, nie elektrykiem, a szosówką. No i mijali mnie mamile i powiem wam, że no nie wiem, to, to albo, albo to, jest, to są jakieś kompleksy, albo co, bo jedzie chłopina, taki, widać, że taki tęgi, no typowy mamil taki, taki, że to metabolizm już zwolnił znacznie. Jedzie na rowerku, oczywiście szosówka, pewnie jakaś karbonowa i pewnie kosztowała tam nie wiadomo ile. I ty możesz mu kiwnąć, czy machnąć, a on po prostu jedzie i Nic. Kompletnie. Kompletnie. No i tak, no i mówię tak mojej córce, że jak to tam, no jak, jak było i tak dalej, mówię, fajnie, fajnie, ale mówię, taki, no takie nie, niektórzy mnie mijali, że po prostu ani ten, ale to samo jest na przykład wśród pływaków, to samo jest, to samo jest, to samo jest. Nawet jakby ktoś pomyślał, no to akurat to jest stare, nie? <laughs> Dlaczego kierowcy Alfa Romeo nie kiwają sobie na drodze? <laughs> Bo rano widzieli się u mechanika. Taki stary żart. Oczywiście, oczywiście nie, nie mam nic do tych samochodów, nie znam tego samochodu. Tylko taki żart kiedyś słyszałem. Także ja sobie troszeczkę jeszcze pochilluję. No i trzeba się za coś wziąć, nie? Nie można tak siedzieć i chillować. Ptaszki, natura. To jest to. To jest właśnie ten wybór, o którym tam kiedyś w filmiku pisałem, nie? Ja mogę wybrać, co ja chcę, a czego nie chcę. Pozdrawiam serdecznie i miłej soboty.